Pierwsza część naszego kursu dedykowana będzie anatomii deski, czyli z tyłu mamy rufę, z przodu mamy dziób, po obu stronach mamy burtę, lewą, prawą, natomiast dla nas najważniejszą rzeczą jest środek deski. To jest to właśnie miejsce, które ma największą wyporność, przez co jest najbardziej wygodne, jeżeli chodzi o pływanie na desce SUP, dlatego że jest najbardziej bezpieczne. Tutaj będziecie się czuć właśnie najpewniej. Jak rozpoznać środek deski? Poprzez lokalizację rączki. Producent deski umiejscawia rączkę w tym miejscu, gdzie deska jest najbardziej wyporna i ma swój środek ciężkości. Kontynuujemy temat desek. Mamy różnego typu deski. Mamy deski allroundowe, touringowe, racingowe, surfingowe. Jak rozpoznać, która deska jest jakiego typu? No przede wszystkim należy zwrócić uwagę na szerokość deski. Im deska węższa, tym szybsza. W związku z tym szybkie deski to racingowe, touringowe. Natomiast jeżeli chodzi o szerokość deski takiej, jak jest przede mną, to jest typowa deska allroundowa. No ilość finów mówi nam, że ma zacięcie surfingowe, w tym znaczeniu, że te dwa dodatkowe finy po bokach służą do wbicia się w krawędź fali. Natomiast fin środkowy, no z racji tego, że każdy fin niestety generuje pewien opór dla wody, w związku z tym im więcej finów, tym opór jest większy. W związku z tym deski typu racingowe czy touringowe nie mają trzech finów. Takie deski mają właśnie allroundowe czy surfingowe. A mówiąc o deskach surfingowych, należy wspomnieć również o rockerze, czyli podniesieniu rufy do góry. To powoduje, że ta deska łatwiej skręca, ale niestety ten rocker ma wpływ na zarówno ślizg, jak i szybkość, która jest po prostu wolniejsza. Druga strona deski na szczęście składa się głównie z trzech finów w tym przypadku, w przypadku deski allroundowej. Dwa pierwsze finy możemy wykorzystywać na przykład do pływania po rzece, czyli takich akwenów whitewater. Natomiast dla nas najważniejszą rzeczą jest ten fin środkowy. Ten środkowy fin, jak widzicie, składa się przede wszystkim ze skrzynki mieczowej i z płetwy sterowej. Płetwa sterowa po pierwsze utrzymuje kurs, deska płynie prosto, ale ma też drugą funkcję. Otóż w momencie, kiedy pływamy i przenosimy ciężar z lewej stopy na prawą stopę, utrzymuje stabilizację deski i taka właśnie jest funkcja fina.
Pamiętajcie, słuchajcie, fin, jak i skrzynka mieczowa zawsze jest pozbawiona piasku. Jest to kwestia związana z waszym bezpieczeństwem. W momencie, kiedy źle założycie fin, dowiecie się o tym na wodzie. Słuchajcie, fin niestety ma jedną cechę. Otóż jest bardzo łatwo go uszkodzić i o tym należy pamiętać, szczególnie jeżeli będziecie wchodzić do wody. Pamiętajcie, zawsze miejcie wodę po kolana, tak ażeby kładąc deskę na powierzchni wody nie uszkodzić fina poprzez akwen, który po prostu może być za płytki. Inną ważną rzeczą, o której należy pamiętać, to upewnienie się, że zarówno płetwa mieczowa, jak również skrzynka mieczowa pozbawiona jest piasku. No niestety nawet kilka ziarenek piasku może spowodować, że zamontowanie fina w skrzynce mieczowej będzie po prostu niemożliwe.